Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Króla Pustkowia, drodzy Państwo. Możemy się pochwalić kolejnym wielkim sukcesem naszego nieszczęśliwego kraju. Tak, drodzy Państwo, my szukamy sprawiedliwości i walczymy o honor i o słuszną sprawę, ale zawsze nie tam, gdzie należałoby to robić. Czarzasty chce odszkodowań dla ofiar żołnierzy wyklętych. To jest wielka wiadomość, naprawdę. Ogłośmy ją na cały świat i w kosmos też najlepiej. Wyślijmy informację zakodowaną, żeby wszyscy we wszechświecie wiedzieli, że Polacy to jest naród wybitny, sprawiedliwy, prawda? I o słuszną sprawę walczy do samego końca. Nie mamy odszkodowań jeszcze w dalszym ciągu od Niemców, od Anglików, prawda? Od Francuzów, naszych sojuszników z czasów II wojny światowej. Zresztą Anglia to nas zdradziła tyle razy na kartach historii, że powinna nam płacić odszkodowanie w ogóle do końca istnienia tej głupkowatej cywilizacji łacińskiej. Zresztą to już za niedługo upadnie wszystko, ale tych odszkodowań nie mamy. Nie mamy odszkodowań od czerwono-czarnych naszych sympatycznych sąsiadów, bo tutaj nie będziemy się domagać także żadnych odszkodowań. Od Sowietów też nie mamy odszkodowań, ale sobie sami, słuchajcie, wypłacimy odszkodowania teraz dla ofiar żołnierzy wyklętych na najbliższym posiedzeniu Sejmu. 10-13 lutego to ma być to posiedzenie. Będzie pierwsze czytanie projektu ustawy o zadośćuczynieniach dla rodzin i ofiar zbrodni na tle narodowościowym, religijnym i rasowym w latach 1945-46. Poinformował marszałek, nasz wspaniały stary komunista Włodziu Czarzasty. Znamienne jest to, że o sprawę tę walczy postkomunista, były członek PZPR, który zachwalał Armię Czerwoną i który walczył o odzyskanie przywilejów emerytalnych przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. Czyli nagradzamy tych w gruncie rzeczy, którzy robili wszystko albo działali, generalnie rzecz biorąc, przez całe swoje życie na szkodę interesu państwa polskiego, a teraz będziemy, słuchajcie, doszukiwać się w działaniach Narodowych Sił Zbrojnych, narodowych, prawda, sił wyzwoleńczych czy żołnierzy wyklętych, którzy niegdyś tworzyli struktury Wojska Polskiego i byli żołnierzami Armii Krajowej. Będziemy się doszukiwać, cóż to oni takiego tam zrobili, słuchajcie, że jakieś zbrodnie zostały popełnione, dokonane. No, wielka to jest naprawdę afera, wielka sprawa. Czarzasty wziął w Zaleszanach udział w upamiętnieniu 80. rocznicy pacyfikacji kilku wsi zamieszkałych przez ludność prawosławną, której dokonały oddziały podziemia antykomunistycznego dowodzone przez Romualda Rajsa Burego. Bury, tak, no Bury to jest przestępca naprawdę wielki, to jest człowiek, który ma tyle na sumieniu, to nie jest bohater żaden. Gdzieżbyśmy tu mogli mówić? To Ukraińcy o tych swoich zbrodniarzach czerwono-czarnych, prawda, to mówią w kategoriach bohaterskich i bronią ich, słuchajcie, tak zaciekle, że gdyby to nie wiadomo, co by się miało tam dziać jeszcze, to będą to robić do samego końca. Nigdy nie przyjmą na siebie żadnej winy, sprawiedliwości, a to, że dzisiaj kultywują pamięć o tych bohaterach, to jest rzecz zrozumiała, a my będziemy rozliczać to teraz, bo nam jest teraz potrzebne rozliczenie, słuchajcie, naszej własnej historii, bo my jesteśmy bardzo Sprawiedliwi. Rodziny domagają się odszkodowań, zadośćuczynienia, więc te odszkodowania i zadośćuczynienia to będziemy musieli wypłacić. Projekt ustawy, która w marcu 2025 roku złożyła Lewica, ma to właśnie spowodować. To wyszło ze strony Lewicy, projekt ustawy, który będzie procedowany na najbliższym posiedzeniu Sejmu. A więc Lewica, Lewica nowa, Lewica stara, stara Lewica, Leszki Millery, które były bardziej uczciwsze niż ta obecna Lewica, ale Anna Maria Żukowska stwierdziła, że my musimy zrobić to, co musimy zrobić i nie możemy pozwolić na to, żeby historia była fałszowana. Tak, drodzy Państwo, i to powiedział Czarzasty na konferencji prasowej. Obecna tam także przewodnicząca nasza Anna Maria Żukowska, wnioskodawca tego projektu, czyli już nie wnioskodawczyni, powiedziała, że projekt był prezentowany przez nią i obecną wicemarszałek Senatu Magdalenę Biejat w 2025 roku przy okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, bo nie zgadzamy się na to, żeby zafałszować pamięć historyczną i pamiętać tylko zbiorowo o żołnierzach wyklętych, takich jak Witold Pilecki, których my cenimy i uważamy, że to byli polscy bohaterowie, ale ci, którzy tutaj mordowali na Podlasiu, mordowali ludzi, tacy jak właśnie oddział Romualda Rajsa Burego, muszą być potępieni i należy jasno oddzielić te dwie grupy od siebie, a ofiarom i rodzinom tych ofiar należy się od polskiego państwa odszkodowanie. Będziemy płacić teraz odszkodowanie. Dodała, że proponowana przez Lewicę ustawa ma przywrócić pamięć i godność ofiarom i jest dedykowana ich rodzinom. Także jakie to będą odszkodowania? Jakie to będą odszkodowania? Bo ja sobie nie przypominam, drodzy Państwo, żeby ktoś miał czelność domagać się odszkodowań na przykład od ludzi pokroju Maksymilian Sznepf na przykład, albo Zbysiu Owsiak, który był także związany ze Służbą Bezpieczeństwa i działał w czasach przecież teścia pani Dorotki Wysockiej-Sznepf. Albo być może od ludzi pokroju takich jak dziadek przecież doktor Gizeli Mengele, który także ma wiele na sumieniu. Tutaj nie będziemy się domagać sprawiedliwości. W ogóle od komunistów się nie będziemy domagać żadnej sprawiedliwości. Komuniści mogą przyjść i teraz będą rozliczać, słuchajcie, żołnierzy wyklętych, w tym Burego, który to odpowiedzialny jest za pacyfikację wsi, jak się to mówi tutaj wspomnianych, gdyż jak donoszą pewne źródła historyczne, ale prawdopodobnie nieoficjalne, tych działań, tych czynów Bury dokonał wskutek tego, że byli to po prostu kolaboranci sowieccy, no i tyle. On do samego końca walczył, prawda, o niepodległość państwa polskiego i działał, drodzy państwo, jakby to powiedzieć, poza zrozumianą powszechnie tak zwaną linią tego, co się przyjmuje społecznie za to, co jest moralne, czy za to, co jest etyczne. Projektowana ustawa wprowadza zadośćuczynienia za przestępstwa na tle narodowościowym, religijnym i rasowym w latach 45-46 na skutek działań polskich podziemnych formacji wojskowych lub organizacji niepodległościowych na terytorium państwa polskiego w jego granicach sprzed 1 września 1939 roku oraz w granicach powojennych w okresie od wkroczenia Armii Związku Radzieckiego do 21 października 1963 roku, kiedy to już wybito ostatniego żyjącego tak zwanego żołnierza wyklętego. Zgodnie z projektem osobom, które doznały uszczerbku na zdrowiu oraz członkom rodzin osób, które poniosły śmierć, ma przysługiwać świadczenie pieniężne w wysokości 50 tysięcy złotych. Wnioski ma rozpatrywać Urząd do Spraw Kombatantów. Anna Maria Żukowska dodała, że liczba osób, które skorzystają z ustawy, jeśli będzie ona przyjęta, nie jest duża. No nie jest duża. Nie chodzi o to, że ona ma być duża, chodzi o to, co oni w gruncie rzeczy robią, drodzy Państwo, bo zakładam, że takich czynów czy takich działań, jakich rzekomo dopuścił się Bury na terenie Polski, było bardzo dużo. No, jakby to powiedzieć, drodzy Państwo, w czasie II wojny światowej mówiono wtedy w imieniu Polski Podziemnej. Nie będę już tego komentował, bo naprawdę do głowy można dostać z tymi ludźmi. 15 września 1995 roku Sąd Warszawskiego Okręgu Wojskowego unieważnił wyrok śmierci na Romualda Rajsa, bo on został schwytany po II wojnie światowej, w 1948 roku został stracony, uzasadniając, że walczył o niepodległy byt państwa polskiego, a wydając rozkazy dotyczące m.in. pacyfikacji białoruskich wsi, działał w stanie wyższej konieczności, zmuszającym do podejmowania działań nie zawsze jednoznacznie etycznie. Nie zawsze jednoznacznie etycznie. My się pozwolimy po prostu chyba całemu światu, słuchajcie, żeby nami gardził, żeby cały świat swoje zbrodnie usprawiedliwiał naszym kosztem, że była to wyższa konieczność. Niemcy przyjdą i powiedzą, że to byli nasi chłopcy, prawda, że myśmy pozakładali te wszystkie obozy fantastyczne, wspaniałe, że myśmy to robili wraz z nimi, że oni to musieli zrobić, albo że w ogóle tego nie zrobili, że pierwsze wystrzały na Westerplatte padły ze strony żołnierza polskiego. No może padły, no i co z tego, że padły? Jak podchodzi ktoś po prostu do prawda, granicy państwa polskiego i istnieje podejrzenie, że jest to coś niebezpiecznego albo mogącego stwarzać bezpośrednie zagrożenie, no to się otwiera ogień, no bo to jest żołnierz. No i tak to wygląda, drodzy Państwo. Rodzina otrzymała wysokie odszkodowanie. Decyzjom o rehabilitacji Rajsa towarzyszyła akcja szkalowania ofiar przedstawianych jako kolaborantów władzy ludowej, za co została im wymierzona zasłużona kara. A więc w 1995 roku sąd, tak zwany sąd także postkomunistyczny, stwierdza, że wyrok wydany na pana Burego jest nieważny. Przeciwnicy rehabilitacji Burego założyli Społeczny Komitet do Spraw Ekshumacji Szczątków Osób Pomordowanych w Puchałach Starych, który między innymi wystąpił z inicjatywą budowy pomnika. Pomnik miał na celu oddanie hołdu ofiarom pacyfikacji. Więc my się teraz będziemy tutaj ścierać. Jedne sądy wydają takie wyroki, przychodzi drugi sąd, druga lewica, trzecia lewica, czwarta, piąta i będziemy się domagać teraz, słuchajcie, rozliczenia tego, co zrobił Bury. No ja myślę, że bohaterstwa Burego to należałoby teraz życzyć wszystkim Polakom, ażeby tak się troszczyli o swój kraj i tak walczyli w ogóle O kraj, który został już bezpowrotnie utracony, a do tego jeśli administracja rządowa w postaci tego komunisty Czarzastego, który pierwszy powinien stanąć w ogóle przed sądem tam wraz z tymi innymi nierozliczonymi po roku 89, to tak to powinno wyglądać, to wydaje mi się, że Bury to już nie miałby wątpliwości, co należy z takimi ludźmi robić, ale to byłoby znowu nieetyczne przecież fantastycznie. Także ja mówię, informacja na początek dnia jest kapitalna. Otóż nie rozliczamy niczego, nie rozliczamy zbrodni historycznych dokonywanych chociażby przez Zachód na narodzie polskim, ale tutaj sobie zawsze kogoś znajdziemy, słuchajcie, kogo należy rozliczyć, kogo należy napiętnować, byleby ta nasza historia była coraz bardziej upodlona, upadła i wszyscy teraz na świecie powiedzą, a zobaczcie, taka wielka armia krajowa, powstańcy warszawscy, prawda, żołnierze Wojska Polskiego walczyli na wszystkich frontach świata, a tutaj na własnym terenie sobie tak brudzili, takie to nieprzyjemne, no ale z kolaborantem to co zrobisz? A no nie, no lewica to wiemy, co zrobi, to lewica to wszystkiego będzie bronić, więc mamy kolejny, drodzy państwo, skandal, takie upodlenie po prostu. Zamiast zrobić z Burego bohatera, to my teraz będziemy robić po prostu z niego zbrodniarza wojennego i zakładam, że już za niedługo wszystkie media na świecie, łącznie z dżitkami, będą o tym pisać. A jak zrobili to, to pewnie zrobili to tam, prawda, bo Ukraińcy, nie zapominajcie, czerwono-czarni, mówią, że na Wołyniu to Polacy to robili. Polacy to robili, a oni tylko w odwecie zrobili to, co zrobili tam w tym czasie. Wiemy, jaki to był czas. Więc mamy taką sytuację. Zobaczcie, jakie to jest śmieszne po prostu. Żeby nawet w obronie własnych bohaterów wojennych nie stanąć, nie domagać się przecież rozliczeń, chociażby Anglików, słuchajcie. Anglicy nam jakieś odszkodowanie wypłacili kiedykolwiek? Nie. Niemcy nam nigdy nie wypłacą, bo widzą, co się dzieje. Zresztą tu wszystko jest sprzedane w ogóle. Tu wszystko, słuchajcie, działa na zasadzie dyshonoru. To jest jedna wielka hańba z tymi komunistami wszystkimi do dzisiejszego dnia nierozliczonymi. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!